Za oknem zima, więc dzisiejsza turystyczna jazda będzie poświęcona wyłącznie nartom, zarówno tym zjazdowym, jak i biegowym. Przybliżymy też historię narciarstwa. Idąc tropem pierwszego śladu narciarskiego na ziemiach polskich, trafimy na Podkarpacie, do miejsca, gdzie powstała pierwsza narta. Oglądajcie nasz program. Do miejscowości Cieklin koło Jasła na Podkarpaciu, jadąc z jakiegokolwiek miejsca w Polsce, najszybciej i najprościej dotrzemy wykorzystując nawigację G P S. Jeśli jednak nie posiadamy G P S-a, kierujemy się na autostradę A cztery. Zjazdem na centrum Tarnowa wybieramy lokalną drogę w kierunku na Skrzyszów i Szerzyny. Tam na chwilę wskakujemy na popularną dwudziestkę ósemkę w kierunku Przemyśla, gdzie po dosłownie kilku kilometrach skręcamy w prawo i przez Harklową dojeżdżamy do Cieklina. Zapewne mało kto wie, że w tej niewielkiej wiosce położonej w gminie Dębowiec w Beskidzie Niskim znajduje się wyjątkowe w skali Polski miejsce związane z nartami. To Muzeum Narciarstwa imienia Stanisława Barabasza, które powstało w dwa tysiące ósmym roku i ma swoją siedzibę w miejscowym Domu Kultury. Muzeum posiada jedną z największych w kraju kolekcji sprzętu narciarskiego. Można tutaj obejrzeć między innymi narty, kijki, buty i wiązania, które pozwalają zobaczyć, jak przez około sto trzydzieści lat zmieniało się narciarstwo w Polsce. Najstarsze narty w tej kolekcji pochodzą z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Warto tutaj wspomnieć, że wówczas narty produkowali wysokiej klasy stolarze. Później dopiero powstały wyspecjalizowane wytwórnie nart, między innymi w Zakopanem i w Szaflarach. Do muzeum trafiają narty z różnych okresów. Przekazują je czasem pasjonaci narciarstwa, którzy odnajdują zabytkowe narty w starych domach, na strychu lub w piwnicy. Kolekcja nart pokazuje, jak zmieniała się technologia produkcji i trendy w narciarstwie. Dzięki zgromadzonym eksponatom dowiemy się także, jaki postęp nastąpił w zakresie konstrukcji wiązań. Pierwsze narty miały metalowe wiązania z grubej blachy unieruchamiające przód buta. Potem rozpowszechniły się wiązania linkowe, a po drugiej wojnie światowej działania konstruktorów wiązań poszły jeszcze bardziej do przodu. W cieklińskiej kolekcji nie brakuje medali, odznak, fotografii oraz książek, wśród których są między innymi podręcznik narciarski z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i regulamin zawodów narciarskich wydany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Patronem muzeum został Stanisław Barabasz, pionier polskiego narciarstwa. Żyjący w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć Stanisław Barabasz, krakowski architekt i autor ważnych dzieł sztuki zdobniczej, którego pracę możemy oglądać w katedrze na Wawelu, był twórcą pierwszych polskich nart. Powstały one właśnie w Cieklinie w grudniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku.
Stanisław Barabasz, zapalony myśliwy, przybył wówczas do Cieklina i korzystając z pomocy dworskiego kołodzieja wykonał narty, po czym założył je na nogi i udał się na polowanie w zaśnieżone lasy Beskidu Niskiego. W Cieklińskim Muzeum prezentowany jest także rzadki egzemplarz nart ze spodami pokrytymi futrem z foki. Zamocowano je tak, by ustawienie futra pod włos wytwarzało opór i pozwalało wspinać się na strome zbocza, zaś z włosem zwiększało poślizg przy zjeździe z góry. Za chwilę sprawdzimy, jak w obecnych czasach rozwija się narciarstwo na Podkarpaciu. Z Cieklina przemieszczamy się w kierunku Rymanowa Zdroju. W województwie podkarpackim działa siedemnaście stacji narciarskich, z czego większość dysponuje trasami o długości kilkuset metrów. Jednym z najprężniejszych ośrodków jest Kiczera Ski, funkcjonujący od dziesięciu lat w Puławach Górnych. Do niewielkiej miejscowości Puławy Górne, położonej piętnaście kilometrów na południe od Rymanowa i liczącej zaledwie stu siedemdziesięciu mieszkańców, prowadzi droga wzdłuż przełomu Wisłoka w otoczeniu skalnych ścian i bukowych lasów. Stacja narciarska położona jest na północnym zboczu Kiczery, liczącej sześćset czterdzieści metrów nad poziomem morza w paśmie Bukowicy w Beskidzie Niskim. W tutejszym ośrodku sportów zimowych narciarze mają do dyspozycji blisko sześć kilometrów tras, dwuosobowy wyciąg krzesełkowy oraz wyciągi talerzykowe. Z wierzchołka Kiczery można zjechać na trzy sposoby, wybierając różne stopnie trudności. Bardziej doświadczeni narciarze szusują na trasie z ostrym zjazdem, a początkujący mogą wybrać łagodniejszy zjazd pozwalający na bezpieczną jazdę. Ośrodek narciarski w Puławach Górnych znany jest z pracy z młodymi narciarzami. Od kilku lat działa tam program nauki jazdy na nartach skierowany do dzieci i młodzieży szkolnej.
Najważniejsze w takiej nauce jest oswojenie się ze sprzętem. Dla najbardziej niewygodną rzeczą dla dzieci są buty, które są nienaturalne, sztywne. Poruszanie w, w nich jest, no nie jest proste. I żeby zacząć w ogóle naukę, zaczynamy od zabawy. Często ubieramy dzieciom nawet buty narciarskie i sanki, oswajamy z tym sprzętem, z obyciem się na wyciągu, bo jest to coś nowego, coś obcego. Musimy nawiązać z takim dzieckiem no, relacje koleżeńskie, żeby dziecko się swobodnie czuło. Następnie zapinamy nartki i zaczynamy wspólnie, wspólnie jeździć. Na początku instruktor jeździ tyłem, asekuruje to dziecko, żeby to dziecko czuło się bezpiecznie z tym instruktorem. Jesteśmy dla nim takim oparciem. Na początku wywozimy na kolanach, potem jak jest równowaga, daje sobie radę, to jeździ powolutku na wyciągu. Często pomagają nam koledzy z obsługi, którzy mają również pozytywne podejście, potrafią pomóc temu dziecku, odpowiednio ustawić, zwolnić ten wyciąg, żeby wszystko było Bezpiecznie, żeby nic, żadnych przygód nie było.
W obrębie wyciągów talerzykowych przygotowane są szerokie, bezpieczne trasy przeznaczone do rodzinnych zjazdów z uwzględnieniem młodych narciarzy. Narty zjazdowe to nie jedyna atrakcja sportowa w tym regionie. Pasmo Bukowicy w Beskidzie Niskim przyciąga także narciarzy biegowych. W obrębie ośrodka narciarskiego znajduje się pięciokilometrowa trasa biegowa, na której cyklicznie odbywają się zawody dla miłośników biegówek.
Żeby przygotować w pełni profesjonalnie trasę biegową, najlepiej jest, jak spadnie troszeczkę świeżego śniegu i przejedzie ratrak. Później za pomocą płozy wyciskającej ślad przygotujemy trasę w granicach pięciu kilometrów. Taka trasa jest przygotowana do stylu klasycznego. Staramy się to przygotowywać tak dwa razy w tygodniu po, po opadach śniegu.
Sprawdziliśmy zatem, jak w rejonie ośrodka Kiczera Ski w Puławach Górnych wygląda wyznaczanie torów dla narciarzy biegających techniką klasyczną.
W tym momencie zaczniemy, podłączymy sobie za skuter płozę do wyciskania śladów i za pomocą tej płozy przygotujemy trasę do nart biegowych.
Na świeżo utworzonej trasie spotkaliśmy narciarzy biegowych.
Korzystam z tego toru, no bo oczywiście jak jest przygotowany, to dobrze, po to, żeby troszkę podtrzymować technikę. Plus y, takie mocniejsze bieganie, to się oczywiście człowiek szybciej męczy, bardzo dobrze, bo musi sobie dać w kość. On jest optymalny do, do, do biegu, bo tam są wszystkie elementy. On to jest pięć kilometrów, w związku z tym to nie jest trasa nadmiernie duża. Są ładne, długie podbiegi, są krótsze zjazdy. Także powiedziałbym, że ta trasa biegowa w Puławach Górnych ma wszystkie elementy dobrej trasy biegowej. Narty biegowe dają takie poczucie niezależności i takiego bezpośredniego kontaktu jednak z przyrodą. Fenomenalne, jak się wchodzi w taki gęsty las bukowy, sosnowy, świerkowy, powalony tym śniegiem. To są takie, powiedziałbym, widoki nie do opisania, nie do odtworzenia. No i plus zmęczenie, to jest bardzo ważne, na nartach biegowych można się zmęczyć dla, dla psychiki, dla zdrowia fizycznego, dla jednego i drugiego. To jest rzecz najlepsza.
Góra Kiczera przyciąga narciarzy do późnych godzin wieczornych, ponieważ trasy są dobrze oświetlone. Po dniu spędzonym na stoku narciarze i snowboardziści mogą skorzystać z miejscowej gastronomii, usytuowanej przy dolnej stacji kolejki krzesełkowej.